Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Alp po polsku. Dzisiaj zajmiemy się kultywowaniem i orką. Tylko sobie już skończymy to pole i opróżnimy kombajnem, abyśmy już pojechali sobie to sprzedać i zarobić kasę. I kupimy sobie w końcu kury, bo ja myślałem, że my mamy kury, ale to jednak nieprawda, bo ich mieć nie mamy. Dobra. Więc praca skończona na polu. Oczywiście przypominam, że kombajn jest wypożyczony, więc go od razu sobie zwrócimy, jak tylko się przesypie już wszystko z niego. O ile się wszystko zmieści. No i się zmieściło, no i elegancko. Zwróć, zwróć. No i mamy. Gotowe. Teraz wracamy sobie na farmę. Do silosu sobie ten jęczmień przesypiemy, bo może akurat się okaże, że dla kur może być jęczmień. Wtedy będzie dobrze. Nie będziemy musieli niepotrzebnie siać pszenicę. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. I w ogóle, słuchajcie, w końcu sobie zrobiłem plan na 22, co prawda na siłę zrobiłem ten plan, bo naprawdę nie wiem, możecie pisać w komentarzach, co mogę robić w 22. Bo jak zazwyczaj łatwiej miałem jakiś plan taki spontaniczny, bez odkrywania żadnej historii jak na polskiej wsi, to dzisiaj mi się robiło łatwiej, o wiele łatwiej plan na polską wieś, na 15, niż na tą serię, czy na 22. No ale dobra. No, trochę tego jest. Nie powiem, że nie. Dobra. I sobie weźmiemy. W ogóle my mamy kultywator. Zacznijmy od tego.
Właśnie, jeszcze najpierw kury kupimy i zobaczymy, czy możemy dać im pszenicę. Sobie kupimy 4 takie, 2 takie, 1 taki i 2 koguty, powiedzmy. Dobra, 2 brązowe i jeszcze jeden czarny i brązowy. Dobra. I teraz co żrą kury? Jęczmień. A ja mam jęczmień. No to git, świetnie. Auto ma pojemność? Nie, ale to ma pojemność. Kurde. Ja bym sobie do auta nasypał i z auta bym wziął. <laughs> Dobra. Szybko sobie to zrobimy. Sobie weźmiemy tylko, zaoramy pole. I w zasadzie tylko tyle. O, mamy nawet pszenicę. Wow! Dobra. Dobra, tyle wystarczy. Weźmy na lewą burtę, weźmiemy. Gdzie się im wysypuje? Tam się im wysypuje. Może to jest złagodzić strasznie ten podjazd. Dobra, chciałem im wszystko już wysypać tutaj, ale no trudno. Ważne, że mają to żryć. Najwyżej mi kiełki powyrastają w środku. No trudno. Ja jestem tylko od karmienia ich. No tak w zasadzie sobie możemy postawić tutaj przyczepę. Pod tutaj tym. Dobra.
I chyba powoli będzie trzeba inwestować w coś lepszego, większego. Lepszego i większego może nawet i. No ale póki co jest jak jest. Nikt nie mówił, że na farmie ma być lekko. Zezwól na tworzenie pól. Nie, tylko ten. No i git. Jedziemy sobie. I w sumie tak. Na tym polu sobie zasiejemy później albo to pszenicę, albo to coś innego. My na chwilę obecną mamy dosyć spory teren do dyspozycji tutaj. Więc możemy nawet i pokusić się o zrobienie większego pola lub zrobienie, powiedzmy, chlewu czy stajni dla owiec, czy jak tam się nazywa, pastwisko dla owiec, o. No nie wiem, zobaczymy, co wyniknie z dalszej historii. Że tak to ujmę, dobra. Ale już w ogóle długo nie używałem orki. Ale to w ogóle orki nie używałem dawno już na żadnym polu. To jest jeszcze ta obracalna. Dobra. Ech, nocna orka, już mam tytuł. Ja takimi się nie przejmuję, bo i tak w siewniku mam jeszcze dołączony tam kultywator. To zawsze się poprawi po prostu już na bieżąco podczas siania. A po prostu chcę zachować sobie jakąś tam realności trochę. W sensie, że nie wyjeżdżam siewnikiem na takie pole. No i dobra.
Dobra, może wam po prostu już nie będę przedłużać tutaj tej orki. Podepnę jeszcze raz Lindnera. Albo zgaszę i po prostu pójdę się przespać. Albo nie, sobie zrobię już nocną orkę, sobie pojedziemy jeszcze tylko sprzedać jęczmień. Bo jednak musimy coś zarobić kasy. Jak przyjdą raty rano, no to już o, nie będzie zbyt ciekawie. Jęczmień. Dobra. I gdzie mamy najdroższy jęczmień? Najdroższy jęczmień mamy na młynie Felsbrunn. Spoko. Jak tak się bawimy, to tak się bawimy. Szkoda, że pociąg już pojechał. No ale zaraz pewnie znowu będzie na mapie. No właśnie, nie wiem czy ten... Czy powiedziałem jakie... Czy napisałem jakie były koszty ostatnio. Ostatnie przychody zbiorów to było 2435. No i w sumie. Tak to cały czas na minusie lecę, nie? Aczkolwiek najwięcej dzisiaj na minus. Sprzedane mleko? Nie. Ta, za co niby sprzedane mleko? <clears throat> A tutaj zakup terenu. W sensie no dzisiaj. No ta, bo... No. No dobra. I Felsbrunn jest tutaj, nie tam. Zmień ten bieg, a nie jedziesz na tym najniższym. O Jezu. Powiedzieć, że to ślizga to jest za mało.
Teraz oczekiwać na pociąg. Dobra, mamy w ogóle zmienione na ten? Znaczy musimy się zmienić na pociąg. Zmień na pociąg włączony. Dobra, no to w takim razie przechodzimy sobie dalej na pole. I w sumie już tak, nie wiem, do 15 minuty sobie weźmiemy, przeoramy. Ale tam się świeci. W ciągu 2 minut, jak się pociąg nie pojawi, no to po prostu wam dam w opisie może. Nie wiem. Albo w kolejnym odcinku powiem. O! Dobra. Tutaj sobie trochę tempomatem pojadymy. 21 jeszcze nie ma. Znaczy 22. Dobra, i możemy hamować składem. O, jęczmień, no. No i jadymy. No i mamy już akurat 15 minut, kiedy idziemy to sprzedać. <laughs> Symulator farminga, ale oczywiście idziemy pociągami. Dobra, więc już tylko sobie zobaczymy, ile dostaniemy za to. I kończymy ten odcinek, więc w zasadzie to już. Trzymajcie się wszyscy, do usłyszenia już niebawem. No i cześć.